Hej, siemanko, z tej strony Krykson i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Znów oto tutaj Chuchel. Ej, tak w ogóle, zostawcie łapkę w górę z suba dzwonem, żebyście mieli mi pokazywane filmiki moje nowe. I w ogóle pozdrawiam mojego nowego subskrybenta, P H Dawid, kolega z Fortnite. Nie wiem, Chuchel, co ty robisz z tym ręką? Tylko weź się nie zesraj. A nie mówiłem? Idź, e, twoja ręka. X D. O, są jeszcze trzy. O, więcej. Hmm, o nie. Ech, Chuchel. <laughs> Mhm. Tu jest taka mała kropeczka, tu większy, większy. Hmm. Hmm. Nie. Hmm. To? Hmm. X D. A to małe? Hmm. What the... Co to było? Tak w ogóle pamiętacie, co nagrałem odcinek po prostu i powiedziałem, że pasztet był? Co nie? No to cóż, właśnie taka śmieszna sytuacja. Ponieważ teraz sobie jem bułkę z pasztetem. A to no? Ym, oby wyszło ustami, a nie tamtą stroną.
Mhm. Może wziąłbym tego, dałbym na tego. Tego dałbym tu. Tego. Albo... <gasps> Wiem! Tego dam tu. Hmm? Jeszcze coś? No nie, no akurat. No kurde. Idź. Okej. No nie. A, dobra. Tak? A, dobra. Ehem, okej. Okej. Okej, wreszcie wiem. Tak? Tak. Teraz my idziemy o tu. To pluje. Ja pierdzielę, jestem głupi. Okej. Idź pan. Ja teraz idę tu. Ty plujesz. Jej! Bye bye. Mhm. Kurczak. O nie, tu będą te złe kurczoki. Pomocy. Um, czuczel? Hmm? Mm, mm. Czuczel, no.
Oj, Chuchel. O nie, to jajko. Nie. No to inny kurczak. Na szczęście. Hmm. Ziemniak, co ty robisz? Czemu uciekasz? Masz na mnie poczekać. O nie, to ten poziom. Typ, ja nie mogę. Ja pamiętam. Było takie głupie, długie. Chyba mi się to nie uda. Um, co to wąż? Eee, tutaj? Chodź. Dobra, teraz chyba to muszę. Nie, nie da się. Hmm. Hmm, no chyba, że tutaj. A teraz pod tym wejść. Jakoś odtąd. No właśnie. Tak, tutaj dasz radę. No właśnie. Chuchel. Dobra, chyba musimy teraz... A, bez... A ciekawe, co by się stało, gdybym zapytał. Dobra, po prostu wejdę i skoczę jeszcze raz. Ciekawe, czy będzie jeszcze jakiś glut. Hop. Hop. O, już nie ma. No nie ma.
Dobra, teraz tutaj. Tutaj, tu. No chyba, że to. Właśnie, a co jakbyśmy tu zakręcili? O. O kurde. Dobra, dawać teraz na szczotkę. Hmm, pomyślę nad tym. Chodźmy teraz tu po prostu. Może. Na... Nie. Kurde. Patrzcie, i teraz muszę wejść po tym. Pyk, pyk, pyk. Cyk. O co chodzi? Tędy? A. No i mam. He. Wreszcie. Bye bye. Mm. Kliknij. Klikaj z powrotem. Eee. Kwadratowy czuczel. I nie kwadratowy świat. To jest, że ten przełącznik jest. Koń. Mucha. Co to jest? Kogo? Ryba. O, wiśnia. Jedna śmierć. Oj, czuczel. O, nie ma. Albo są. Ja bym zgasił światło i bym po prostu poszedł. No właśnie. <laughs> Hmm. O kurde, to my do końca się chyba za niedługo zbliżamy. Czyli następny odcinek to będzie już końcowy. No chyba, że zrobię teraz krótszy i zrobię na koniec już. Więc cóż, trzymajcie się, hejos.